Witajcie, kochani, dzisiaj absolutny precedens dla Towarzystwa Anioła, nazwijmy to kolokwialnie. Pierwsza inspiracja kulinarna, którą będzie propozycja koktajlowa o właściwościach uelastyczniających skórę. Myślę, że bardzo ważna informacja dla wszystkich, którzy dbają o swój wygląd i zdrowie. Przy okazji wspomnę, że krzem, cynk, witamina E i witaminy z grupy B między innymi powodują usuwanie wolnych rodników, czyli detoksykację organizmu, jak również produkcję kolagenu wspomagają. Proponowane składniki właśnie te elementy zawierają. Otóż koktajl składa się z jednej łodygi naciowej selera naciowego, z jednego banana, 4 migdałów, z płaskiej łyżki białka konopnego, z płaskiej łyżki siemienia lnianego i wody w ilości od 250 do 300 ml w zależności od oczekiwanej gęstości. To wszystko oczywiście razem blendujemy, miksujemy, podajemy, konsumujemy, zdrowiejemy i piękniejemy. Smacznego!